O, i działa. Jest katana. Dobra, to czekaj, ja tu wychyluję ich.
Hold on, let me patch you up.
Bo oni się nie wychylują, a... Dobra. Lecimy.
Nie, nie chcę tego shotguna, ja chcę tego.
Lecimy, co?
Lecimy. Nie ma co się zatrzymywać, lecimy. Prosto przed siebie.
Reloading.
We can get back to the
I'm reloading.
Splitter.
Uuu! Jak to jest możliwe?
Bo raszujesz.
Can you walk?
<laughs>
Let's move.
No nie. NPC, pomóżcie mi! Spadł mi na głowę, nie? Jak cię healowałem. Bez beki.
Stay still. I can help you.
Cover me, gonna heal.
Dobra.
Thanks, man.
It's okay.
Lecimy. O! Jest shotgun.
Auto shot here.
O!
Shotgun's more my style.
Dobra, teraz mam shotguna. Będziemy wszystkim głowy rozpierdalać. Uciął jej głowę. Nic nie widać.
Dobra. Tam musimy wyjść. Muszę się podrapać po nosku. O! Silną dźwignię tam pociągnąć. O, ho, ho, ktoś strzelił w tego. O! Pali się. Dobra. Dobra, ja już idę tam, gdzie trzeba iść. Tutaj będzie trzeba przejść, nie?
Teraz gdzie? Teraz tam trzeba będzie skoczyć.
No tam jest trzeba skoczyć. No, ogólnie można przejść drabina, tam jest, ale...
Kusarz, czy ty możesz nie być jebanym egoistą i pomagać?
No pomagam.
<laughs> Poszedł, kurde, zeskoczył i czeka na drabinę. A my tu walczymy, hordy nas atakują.
Ja do Jackoya strzelałem. Halo.
<laughs> O, ja mu zabiję tą wiedźmę. A poleciał.
Się odbił od tej podłogi i do mnie strzelił.
Gdzieś tu wiedźma. Ja ją zabiję.
Really use a hand over here?
O, debil, debil.
Ciągnij gracza?
Co? Przeżył to.
Gracza.
Jak on to zrobił w ogóle?
<laughs>
Leży. Dobra, chodźmy, chodźmy. Co my tutaj mamy? Biura, biura, biura. To jest... O, snajperka biorę. O, na tym skinie ona jest tak przepiękna. Ja pierdolę, no.
Reloading!
No panie, no. Ja lubię grać jak są, wiesz, bronia, że tu są skiny. Tak, bronie.
Reloading!
Druga wiedźma, nie fajnie. Masz shotguna, ty ją zabij.
Witch jest. Tak. Tu jest chyba.
Tu jest, tu w pokoju, na prawo w pokoju. Tu, tam. No, biegnij, szybko ją zabij. Ma mieć farta, nie? Ale ty nie masz się do niej skradać, to po prostu podbiegasz do niej. Ona nie zdąży się zanimować.
Okej.
Dobra, trzeba lecieć dalej. Tutaj tank często potrafi się spawnować. Mi się zespawnował nawet na serii chyba. Okej, tu gdzieś będzie specjalni zarażeni.
Żeby to, żeś na dół już poszedł, tak.
No niżej. Czekam tutaj, bo tu gdzieś są specjalni. W tych pokojach chyba są. Nie, nie wiem.
No.
Misklik. <laughs> Jak zacząłem od razu klik. Dobra, my się tu bronimy.
Reloading!
O ty panie. No nieźle.
Reloading!
Dobra, safe house jest tutaj.
There's a safe place up ahead.
Alright. Zapraszamy, zapraszamy. Wszyscy? Jeszcze gdzie jest? A, są wszyscy. <laughs> Myślę, że ktoś nie wszedł.